Siemanko, z tej strony PATROLIX, was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie otwieram sam e, taki pakiet za trzydzieści złotych. E, tutaj jest taki limitka jedna i pięć saszetek kart, więc już nie przedłużam, tylko zaczynamy. Jeszcze sobie kupiłem taką kartkę do Robloxa za pięćdziesiąt złotych, ale to nie na tym odcinku. Znaczy to nie powinno być na ten odcinek. Tu otwieram. O. O. Lezie to fajnie, szybko. To jest folia, nie jakieś plastikowe te. O, przyklejone! Kleikiem! Ja sobie wszystkie otworzymy na dzisiejszym odcinku. Mega, mega, mega! No. To za chwilę to się klei. Tak. Dobra, mówić o tą saszetkę robię. I to ją sobie otworzę. Bo to są jakieś, to są jakieś karty. Dobra, widzowie, to ja wam robię cięcie. No dobra, widzowie, już to mam. Kartę, tylko, tylko ja wam kodu nie pokażę, bo to sobie sam wykorzystam. Nie dam wam tego kodu. Tu limitowana karta. O, moja powtórka limitowana, albo nie, nie wiem. Dobra, to są te limitowane. A teraz już otwieramy te. Nasze te saszetki. Ech, tu, tu, tu. I co tutaj mamy w tych saszetkach? Z F C Barcelony. Kogo tu mamy? Nieważne. E, potem mamy kartę Power. Tu jest taką specjalną. E, z Paris Saint-Germain mamy. To jest moja powtórka, więc odkładamy do powtórek. E, a to... Nie wiem, to jest moja powtórka z Paris Saint-Germain, więc jest mega, mega dobrze. No, otwieramy kolejną saszetkę. Bez kitu. Otwieramy. Taka karta. Długa karta golden. Taka specjalna chyba. To mamy bramkarza z Realu Madryt. Tu z Arsenalu. I druga z Arsenalu. Dobrze, i teraz otwieramy trzecią saszetkę, a wy nie zdążycie w przeciągu trzech sekund zostawić subskrypcję i lajka. Na to trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Mam nadzieję, że się zostawiliście, a ja już otwieram kolejną saszetkę. Dobra. E, taką. Karta Power z Manchester City. Bramkarz.
Taka karta. Tu mamy z Bayern Monachium. I taka karta. Kolejna saszetka. W tym odcinku będzie pięć saszetek, więc wiecie widzowie. Troszkę dużo, bo to jest taki pakiecik fajny. Ja nie wiem, czy mi się w tych saszetkach mi się powtórki nie to, o, to mamy power. O, samego klubu kartę. Taka sobie, ale to jest nieważne. Tu nie wiem, czy to jest moja powtórka. Tu to i z Arsenalu to. Dobra. I ostatnia saszetka, widzowie. Uuu! Oczywiście z F C Barcelony musi być ostatnia. Może to otwierali z F C Barcelony, ale to Smolić. Kolejna. Uuu, Nimon. Tu mamy kogo? Z F C Barcelony. Bramkarza chyba, nie wiem. E, kartę Power z Manchester City. E, Haalanda mamy, kurde, ej, mega! Haaland to jeszcze w wersji Power. Jaj, super. Tego mam już bramkarza, więc to powtóreczka. I no, tyle. Fajne karty, fajne. Więc widzowie, ja dzisiaj otworzyłem pięć saszetek. Więc, więc widzowie, jest tego masę. Więc widzowie, elo, cześć, nara, pa.